Ponownie jeszcze raz w tytule Ofiara czy manipulant. No niestety wyłączył mi się sam program, dlatego dogrywam drugą część. Otóż skończyłam na tym, że ofiara też prowokuje, ale nie jest tego świadoma i nie robi tego jakby specjalnie. I to są rzeczy typu niepewny ton głosu na przykład, zwieszona głowa, cała postura wycofania, niepewność siebie i takie rzeczy prowokują agresora. I tak jak mówię, to nie to, że jakby prowokuje specjalnie, bo to słowo tak kojarzy się właśnie z zamierzonym celem. Nie. Właśnie ofiara, nawet powiem szczerze, że naprawdę niektóre osoby nie zdają sobie z tego sprawy, że na przykład mają niepewny głos, czy jeżeli wchodzi agresor już zły, zwieszają głowę, totalnie im się zmienia na taką wycofaną sylwetkę, garbią się, naprawdę nie zdają sobie z tego sprawy. To jest jakby ich reakcja obronna organizmu. I to jest jak zapalnik dla agresora. Ktoś, kto nie jest agresorem, na takie rzeczy nie będzie tak reagował. To